Siemano, siemano, siemano. To jest kolejny odcinek, już drugi. W tym odcinku nie przygotowałem za bardzo nic, ale jak ktoś oglądał poprzedni, może się dowiedzieć. No już na pewno wie. Trzeba poprawić mikrofon. Na pewno wie, że teraz trzeba otworzyć na razie trzy klucze, ale niestety tylko trzy klucze. Tak za bardzo mi się nie chciało nic robić. Tak myślę, brać to, czy wziąć na przykład yy, sobie skinka do Lucy. Jeśli skinka do Lucy, pisz, piszcie, jeśli ciemna, to ciemna, piszcie Lucy ciemna, jeśli taka, to napiszcie po prostu, jak się nazywa. Ja miałem planować sobie, że w jednym z kolejnych odcinków będziecie mogli wybrać jedną z tych trzech postaci, którą kupimy, czyli Tony. Jeszcze pokażę, jakie ma skiny. Widzicie? Yy, jeszcze Ez, który będzie miał skina za darmo. I Wayne, który będzie miał na końcu takiego dziwnego... Ry- będzie miał rycerza na końcu. W tym odcinku miało być granie Tricky, to będzie Tricky. I gramy Tricky, po prostu. Yy, czy będzie dużo skrzynek otwieranych? Cztery na pewno otworzymy. No, cztery otworzymy. Dobra, lecimy, bijemy rekord. Oczywiście z poprzedniego odcinka. Nie mój ogólny, bo już w tamtym odcinku mówiłem, że nie będę go na takim krótszym odcinku próbował pobić, bo on jest zbyt duży i zbyt mało mam desek przygotowanych. Bo ja wtedy non-stop jechałem na deskach. Bez tego, w ogóle ciągle na deskach jechałem. Bez tego, bez przerwy. Tylko miałem deski. Praktycznie ciągle deski i dzięki temu mogłem uderzyć sobie w ścianę. To serio tak wyglądało, taka, takie rutynowe włączanie desek co chwilę. I to nie byłoby za ciekawe takie coś. Dlatego, o, jakiś lak. Dlatego będzie trzeba zrobić jakiegoś dłuższego, dłuższy odcinek jakiś nagrać. Będę musiał niestety. O, już macie zapewnione cztery te mystery boxy.
W odcink- w tytule odcinka chyba będzie jednak, no, będzie nowa postać na pewno. Yy, będzie pokazane na miniaturce, jaka to będzie postać. W miniaturce dokładniej. Nie chcę błędów mówić. Jakby nauczycielka zobaczyła z polskiego. Łoho, ho. Przecież jeszcze wakacje. Dobra. Wystarczy latać nad. To już daje kasę, więc nie muszę się bać na razie. To spokojnie sobie będę latać. I tego nie lubię. Włączyłbym sobie deskę, ale zbieram je na to bicie rekordu. I nie chciałbym właśnie sobie, żeby mi zabrakło desek na to bicie rekordu, bo to by było niefajne. Wtedy by nie było po prostu tego odcinka wrzuconego, albo by był, tylko że jakiś fail. Tak jak teraz. Okej, pierwszy otwarty. No, przyda się na pewno. Boostów na razie nie kupujemy. Yy, jedno... Fajna deska. Ciekawe, czy będzie coś fajnego dawała. Mm. Tak myślę, kupić coś za te... Nie, dobra, będziecie pisać w komentarzach jedną z tych trzech postaci. Będzie w, w jednym z pierwszych dziesięciu odcinków. Będę musiał wtedy i tak jeszcze pozbierać sobie trochę kluczy. Bo mi, wiecie, tak strasznie dużo tych tam sześciu czy tam siedmiu kluczy brakuje. Nie, chyba siedmiu. Mam trzydzieści trzy. No, siedmiu. Taka trudna matematyka. Bardzo trudna. U mnie można się nauczyć. Latamy sobie jetpackiem. Fajnie by było mieć takiego jetpacka i sobie tak nim polatać. Dobra, flaminga bierzemy, to może będzie ta deska. Z tym orłem, jeśli pamiętam. Tak, orłem.
Yy, wcale nikt mi nie mówi, z, z czym to było. Kłamie. No bo nie mówi, no bo po co? Przypomnę sobie z jakieś pół godziny. I pewnie się okaże, że z czymś innym była ta deska, ale... No. Jedyne co tracę to to, że... No, trzydzieści trzy mam. siedmiu brakuje. Dobra, to... Czekaj. Jedną otworzyliśmy. Teraz mogę otworzyć pięć. To otworzymy sobie cztery. Teraz dwa. Teraz dwa i później dwa. O, no i są akurat jeszcze dwa. I potem otworzymy dwa i to chyba już będzie koniec odcinka. No, o, kijek. Może uda mi się przedłużyć tym. Chociaż trochę. Grą samą. Będzie recenzja mojego telefonu. Marka niezbyt popularna, ale jest jednym z... Jest lepszy od innych droższych telefonów, więc... No, po co przepłacać? Ała. Aż mnie to zabolało. Tak walnąć się o tamto coś. Dobra, bijemy rekordy. Cel nasz na dzisiaj to jest dwadzieścia siedem pierdyliardów siedemset, którego nie zrobię nigdy, bo to jest taka wielka liczba, że jej jeszcze nie wynaleziono. Będzie za paręset lat. To ma tyle zer, że aż dużo ma tych zer, że nie chcę mieć, że nie znam takiej liczby, co ma tyle zer. No bo takiej liczby jeszcze nie wynaleziono, co ma tyle zer, co pierdyliard. No to każdy wie, że kurde, flaming był. Ale noob. Szczerze bym pominął pieniążki. Każdy lubi pieniążki. Chyba że ktoś ma ich dużo i chce się pozbyć. A to jest rzadko. O, jakbym tego nie wziął, bym naprawdę jakiś dziwny. By były łapki w dół, że nie wziąłem jednego tego. W tytule odcinka będzie pięć tych mystery boxów, ale otworzymy sześć. Pewnie będziecie, pewnie policzyliście w tamtym odcinku i się okazało, że otworzyłem więcej niż dziesięć tych, czy tam piętnaście miałem otworzyć tych mystery boxów.
No to mi się liczyć nie chciało. Albo po, po prostu policzyłem powierzchownie. Lecimy po ten wynik. Bo jak go nie zdobędę, będziecie... No nic. Dobra, ile czasu trwa odcinek? dziesięć minut prawie. Okej, to... Może pójdziemy tu. I co możemy sobie kupić? Nic ciekawego. Miałem jeszcze dwie skrzynki otworzyć. No tak. Byście już pisali, że wpisałem, że pięć otworzonych, a otworzyłem dwie. Czy tam mniej. Dobra. No to can boxy są w ogóle dziwne. Double coins. Albo nie tego, nie będziemy patrzeć. Tu są postacie w ogóle. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy monet. Czy ja tyle tego zrobię? No wątpię. Szczerze. Więc w czwartym odcinku macie pisać, czy bierzemy pod trzecim odcinkiem, albo nawet pod tym macie pisać. Przypominam, bierzemy ulepszenie do deski, czy skina Tony'ego, Eza czy Wayne'a. I mi to nie robi różnicy, ale tak fajnie by było, jakbym ja sam nie musiał decydować. Miałem kupić to, miałem zbierać, ale mi się odechciało. To jak będzie yy, kilka łapek w górę, tyle co mi będzie odpowiadało, to weźmiemy Miss Maję. To pozbieram na któryś odcinek te kluczyki. Dobra, tu ym, coś tam. Muszę sto tych power upów użyć. Ym. Dobra, zrobimy to. Zrobimy ten challenge, żeby nie było, że są tylko trzy przygotowane. Będzie więcej przygotowanych, ale ta deska jest długo. Będzie sześć przygotowanych kluczyków. No to będzie mi brakowało tylko czterech w takim razie. Ej, to dobrze. A ciekawe, jak to działa w ogóle. Stoisz na desce z magicznymi butami, a się odbijasz, jakbyś miała same... się odbijasz od deski. No coś dziwne.
Nie przemyśleli chyba tej gry trochę. Dobra, ja tu zużywam deski. Co jest? Nie chce mi się włączyć. Dobra, jest. Ona leży na desce, tak. Podskakuję z tym. No, w ogóle oni różne te. Zauważyliście? Że jak skacze, to raz ona kręci deską. No właśnie. Raz tak, raz się obraca razem z deską. Raz sama deska pod nogami leciutko. Nie wiem, jak to się nazywa. Tak. Um, jakby to powiedzieć? Profesjonalnie. Dobra, marnujemy te deski i marnujemy i nic z tego nie ma. Czy ja właśnie głową w dach walnąłem? I nic mi się nie stało? Dobra, to próbujemy zdobyć o, budki. Oj, chyba to będzie dłuższy odcinek. Góra dwadzieścia minut pewnie będzie i tak, ale ja nie mam żadnych scenariuszy. Nie wiem, czy lepsze są ze scenariuszami, czy bez, mi to nie robi różnicy. O, patrzcie, jak jestem dobry. Pominąłem przypadkiem tego. Kurde. Dobra, sprawdzamy, czy jest. Yy, home. Dobra, nie będzie. No to elo, elo, lajkujcie, komentujcie i tak.